Hej widzowie, przepraszam was za taką długą moją przerwę. Ostatnio wam wrzuciłem filmik. Natomiast no, żebyście się o mnie nie martwili, bo no po prostu nie miałem czasu nagrywać. Jak teraz jestem chory, to nagrałem film. No. No, bardzo was przepraszam za taką przerwę, ale nie miałem czasu po prostu, bo jak się ma szkołę, to no jest ciężko, natomiast no. Nagrałem wam ten film. Nagrałem wam ten film. No i co, no i dawno nie nagrywałem, więc trochę z sprawy wyszedłem. Ale w październiku wam nagrałem też film. Więc wiecie, tak na szybko wam nagrałem film w październiku, nawet nie wiem, czy to nie był shorts. Nagrałem wam, po prostu wam nagrałem w październiku film. No i że... No i mam nadzieję, że się ucieszyliście, że wracam. W ogóle polecajcie mój kanał. Postaram się wam wrzucać jakie odcinki z jakąkolwiek długością. Bo codziennie, zawsze w tygodniu, nie? W każdym tygodniu. I teraz wam wrzucam. No i wybaczcie, jak nie będzie filmów ten wigilijny weekend. W przyszłym tygodniu, jak nie będzie filmów, bo no wiecie, święta, więc jakby to nie jest moja wina. No i pa.